Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się ponownie w GeoGuessrze. Dzisiaj zmierzymy się po raz kolejny w duelach z tą różnicą, że jak widzicie mam zaznaczony tylko tryb NMPZ. Spytacie dlaczego? A bo uznałem w sumie, że zobaczę, jak mi sobie poradzę na samym NMPZ, prawda? Bo wiadomo, najlepiej zawsze mi szło na movingu i na no move, a chciałbym sprawdzić, jak właśnie pójdzie mi na samym NMPZ, także wszystko wyjdzie dzisiaj w praniu. Oczywiście możecie dać znać w komentarzu, czy chcecie zobaczyć na przykład sam NMPZ, albo sam No Move, albo ogólnie wszystkie tryby mieszane. Jak to oczywiście widzicie. Na starcie chciałbym tylko prosić Ciebie, widzu, o zostawienie łapki w górę, subskrypcji i napisanie jakiegoś komentarza, ponieważ lecimy po 2000 do końca, znaczy 2000, no to jest taki cel fajny, ale do końca roku 1500, to jest taki cel minimum, więc fajnie, jakbyś mi w tym widzu pomógł. Z góry za wszystko dziękuję i cóż, lecimy, nie? Zobaczymy, od kogo zaczniemy dzisiaj. No i dobra, zaczynamy od Grekonomada z Grecji. Któż by się spodziewał po niku. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Elo ma podobne, więc nie, dużej różnicy nie powinno być w teorii. No ale wiecie, jak to jest z tym NMPZ-em, mówię, nie? To jest Australia, chyba. O, jakaś Australia, nie wiem, dobra, damy... To może być Meli? Nie wiem, dał Sydney bardziej, albo Brisbane może nawet. A damy Brisbane, zobaczymy. A to może być jakieś Meli, nie? Nie zdziwiłbym się w sumie. No i uwaga. Cóż to jest? Sydney, okej, to było Sydney jednak, w porządku. Znaczy pod Sydney, byliśmy w miejscowości Eastwood, no ale wiadomo, to jest aglomeracja, więc uznajmy to jako Sydney. Jest to Brazylia, widać po słupach. To jest taka dosyć czerwona, ale bym powiedział, że to jest bardziej północna Brazylia. Jakaś para, coś takiego. Bym bardziej tak północ obstawiał w tym obszarze. Zobaczymy zresztą, czy słusznie, prawda? Bo to wiadomo, różnie z tym bywa. No i uwaga. Uwaga, uwaga, chłop dał też północ. To była północ, rzeczywiście, tylko chłop był bardziej na północ jeszcze ode mnie, więc 1000 punktów przez to zyskał niestety, no ale dobra. Nie ma tragedii. Dobrze. Okej, co to może być? Czekaj. Co to może być? Może jakaś Francja? Może jakaś Francja. Kurde, nie wiem w sumie. Bo Czechy, coś takiego. Ale nie, to coś czuję, że to może być Francja południowa bardziej. Tam są takie lekkie pagórki. Taki teren rolniczy, to może być to państwo. We Francji są takie tereny, więc zobaczymy. A może UK? No, w sumie UK też mogłoby być w sumie. Ciężko powiedzieć, zobaczymy. A, Stany to były. Alabama, okej. No dobra. No nie, na Stany bym raczej nie wpadł. Dobrze. Czekaj, z której strony nie idzie z prawej? Z przodu chyba z prawej. O, jakieś Filipiny w takim razie by to musiały być. No tak mi się wydaje, że on jedzie po prawej, że on jedzie jakby w tamtą stronę, czyli jakby jechał po prawej, nie? Tak to by wyglądało, ale no nie wiem. A jak nie, to Indonezja wtedy, jeżeli to jest ruch lewostronny, nie? Mówię, ciężko mi stwierdzić. Chłop dał podobnie. Okej, to były Filipiny, dobrze, dobrze.
Bardzo dobrze. Zobaczymy dalej, co będzie. To może być Kambodża. No to jest slow kamera, ale to może być również Nigeria. Kurde, nie wiem teraz. To jedno z tych dwóch będzie prawdopodobnie. No. Dobra. Damy tutaj. Chłop też dał to państwo. Dobrze, okej. Bardzo dobrze. Żyjemy dalej, to najważniejsze. Już jest dwa razy mnożnik, więc teoretycznie łatwo go pokonać może być, ale wiecie, jak to jest, nie? Dobra. Jesteśmy na jakimś wale przeciwpowodziowym. Jakieś Węgry? Chociaż wały to się z Holandią kojarzą bezpośrednio, nie? Ale nie wiem. Tak nie holendersko to wygląda. A dam... Dobra, damy te Węgry. Może gdzieś nad Dunajem to jest, nie wiem. Cholera wie w sumie. Może to jest gdzieś koło Dunaju, nie? Dobra, zobaczymy, co z tego będzie. Chłop dał co? Chłop dał Argentynę. To były Węgry, dobrze, nice. No to pierwsza gierka wygrana na NMPZ-cie. Elegancko, bardzo fajnie. I to z wyżej notowanym graczem, więc dobry start, ale żeby to nie był jakiś falstart tylko czasem, nie? Dobra, zagramy gierkę numer 2 i zobaczymy, jak pójdzie teraz. Dobra, mamy przeciwnika, jest to Lamine Yamal <laughs> z Polski, okej. Witam Lamine Yamala, naszego polskiego Jamalka. Zobaczymy, co z tego będzie. Mamy low kamerę. To jest chyba Japonia, z tego co widzę. Japoński vibe tu mam. Tak, te dachówki chyba są japońskie. No, to jest Japonia na 100% akurat. Tak jest. I to północna bardziej. Za Sendai jeszcze. Kazuma Minami. Jakaś prefektura, czy coś tam, nie wiem, nie znam się. Nieważne. To jest ten. To jest Irlandia. Słuchajcie, damy gdzieś niedaleko Dublina i tyle. Nie będziemy za bardzo tutaj eksperymentować. W sumie po co? Nie, czekaj, co? To była Zelka? W sumie tak, blachy nieunijne, Boże. Oj, oj, oj. My bad, my bad. No nic. O Boże, co to jest? Nie wiem. Nie mam pojęcia, co to jest. Nie wiem, dam jakąś Tajlandię. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Filipiny, okej. Dobrze. W porządku. Nie, ale to z tym Irlandią, Boże, ale fail. To był fail, to potężny, nie? A tu co? Znowu Azja jakaś. Znowu jakieś Filipiny albo Indonezja, nie? Coś takiego. Może Malezja. Dobra, damy Malezję. Nie wiem. Jedno z tych trzech to jest, z tych trzech państw któryś, ale nie jestem w stanie wskazać, które, nie?
Po tym, co tutaj uzyskałem. To może być każde z tych trzech. Zobaczymy. Chłop dał Indo. To była Malezja, dobrze, Sabah to był. Okej, dobrze, dobrze. No, najlepiej czasami klikać po prostu po środku, nie? Żeby nie kombinować za bardzo. Dobrze. Słońce wychodzi na to, że jest na północ mocno skierowane. Będzie jakaś Argentyna chyba, nie? Czy RPA? Czekaj, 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 czekaj. Nie, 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 to jest Argentyna raczej. To jest raczej Argentyna normalnie. Bez jakichś wydziwnień. A jednak RPA, kurde no. Ach, a myślałem nad RPA. Niedobrze, niedobrze. Dobra. Jakaś Bułgaria? Chyba tak, nie? Nie, czy Turcja? Wróć. Turcja chyba. Nie, Bułgaria chyba, nie? No, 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 Bułgaria jednak. No, nie ma co kombinować. Pod Sofią byliśmy. Dobrze. Jaka Turcja, kurde. Posrało mnie z tą Turcją. A tu co? To mogą być Filipiny. No i są, dobra. Chłop był bliżej, ale przeżyję. Dobra, jeszcze żyję. Jeszcze żyję. Słowo klucz jeszcze. Oh no. Taka dziwna droga, ty, co to może być? Jakieś skały? Nie no, to gdzieś w tym chyba, nie? Jakaś... Tutaj gdzieś coś? Na południu aż tak? Co ty gadasz? No ale dobra, no przeżyłem, nie? Najważniejsze. Nie ma opcji, żebym takie południe tutaj dał. Chłopie. Absolutnie. Dobra, a tu co? A tu bliżej nieokreślony teren. Kolumbia, Boliwia, coś takiego. Może Peru. Dobra, a spróbujmy. Nie, to nie jest tu chyba, ale dobra, już kliknąłem, to już trudno. Gdzie to jest? Filipiny znowu, okej. No dobra. To ładnie się pomyliliśmy w takim razie. A to co? Czekaj, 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 czekaj. A to co to może być, ty? Dobre pytanie. Kurde, nie wiem. Jakaś Argentyna? To jest jedyne, co mi przyszło do głowy. Dominikana, okej. No dobra. W porządku. Kuzi. Kurde, kurde. A to co? Malezja. Nie wiem, czy Sabah. Chyba nie Sabah, bardziej tu. Zobaczmy. Uwaga. Dobrze. <laughs> Jest. Jest! <laughs> Udało się, kurde, ty, yo. Nice, ale fuksem to wygrałem, nie?
Dobrze. Elegancko. To lecimy dalej w takim razie zaraz. Dobra, lecimy z pojedynkiem numer 3. I teraz przyjdzie pora na Adrian Xu z Hiszpanii. Także Buenos Dias. W sumie nagrywam to w nocy, ale to tam szczegół. No ale dobra, nieważne. Od czego zaczynamy? Shit kamera. No będzie jakaś Grecja? Nie wiem. Okej, Francja powiedziała. Chłop dał w ogóle Szwajcarię tutaj, to dziwny strzał, no ale dobra. No i tak czy siak był bliżej znacznie, nie? Ale no, strzał dziwny z Szwajcarią. A to co? To nie jest Tunezja aby czasem? Chyba tak, nie? Tak. Dobrze, chłop był kapkę bliżej, ale w porządku. Jak najbardziej w porządku. Co teraz? Jakaś Europa. Nie ma tu biedy za bardzo. Jakaś Austria, Niemcy, coś takiego może? Coś takiego bym tu gesował. Albo przynajmniej Francja. Nie wiem. Damy Francję może. Kurde, Niemcy jednak. A chciałem dać Niemcy, nie? Chciałem dać Niemcy. Niepotrzebnie zmieniłem zdanie. Dobra, słońce wali centralnie na północ. Co to jest teraz? Takie góry mocne. No nie no, jakaś Argentyna się nasuwa, bo Boliwia, coś takiego, nie? Dobra, damy gdzieś tu. O Boże, Kanary! Gran Canaria! No tak, rzeczywiście, też może być. Oj, oj, oj. To F. Chyba F w tej rundzie będzie. O, on jedzie, czekaj, on jedzie z lewej strony. Dobra, damy gdzieś tu może. Okej, to było na Borneo, w porządku. Ważne, że bliżej. Wiadomo, na Indonezji ważne, żeby być bliżej, nie? Żeby to skipnąć. To nie będzie ten? Baja California? O Jezus. Arizona to była. No przez te kaktusy tak myślałem, że to może być, nie? Baja California, ale to widocznie inny gatunek kaktusów był. Brazylia. Która część? O, czy nie Brazylia? Nie no, Brazylia. Dobra, damy tu gdzieś. Rio Grande, nie, no dupa, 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 dupa. Tyle powiem. Nie, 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 nie ten. <laughs> Nie było szans. Rozwalił mnie chłop. Nie, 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 na południe bym nie wpadł tutaj. No i dupa, no i zjechałem o 20 elo, nie? Dobrze, że na to elo już tak uwagi ostatnio nie zwracam. O Jezu, znowu on! Ajajaj, no nic, znowu mnie rozwali pewnie gościu, nie? Mimo że on nie ma wysokiego ratingu paradoksalnie, ale no widać, że ogarnia temat. Dobra. Ty, co to jest? Jakaś Włochy Północne, Południowa Francja, coś takiego? Naprawdę UK! Myślałem o UK przez chwilę, ale...
Jezu, no tak, Walia może być. O Boże, no to mamy problem. U ruskich to nie jest czasem? No chyba Ruscy, nie? Gdzieś. Nie wiem, damy gdzieś tutaj. Uwaga. Rumunia! Nie, no nie, no nie. Na to bym nie wpadł, nie? Absolutnie. To nie jest Nuk? To nie jest czasem Nuk? Tak, to jest Nuk, dobrze. Bardzo ładnie. Chociaż na czymś trochę go zgarnąłem. O, w ogóle to środek Grenlandii. O, matko jedyna. Nie wiem, nie mam pojęcia. No, to może być wszędzie. Nie wiem, dam Kolumbię. Nie wiem, nie wiem. Hongkong! Nie, no to jest ostatnia rzecz, o której by pomyślał, nie? W przypadku tej lokacji. Nie ma szans. A to co? Co to kurde będzie? Nie wiem. Nie mam pojęcia, co to może być. Coś w Europie raczej, ale... Ale co? Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, Chorwacja to nie jest. No ale nie wiem, dam Chorwację. Nie wiem, gdzie to jest, naprawdę, nie mam pojęcia. Szkocja! Nie, nie powiedziałbym nigdy w życiu, że to jest Szkocja. Nie, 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 jeszcze raz nie. Nie akceptuję tego. No i co mam tu zrobić? No, jest tak no-name'owa lokacja, jak to jest tylko możliwe. Nie wiem. Nie wiem, to wszędzie może być. Nie wiem, dam Węgry, nie wiem, nie wiem. Też pomyślał tak samo chłop. No i to były Węgry, rzeczywiście. Okej. Maria Kalnok jakiś. Na Węgrzech. O nie. O no. Pagórki są, to tu odpada. Może tu bardziej. Nie wiem, dam gdzieś tu. Bezpiecznie w miarę. Dobra. Okej, dobra, dobra. Indie skipnięte, to najważniejsze. Ojej, oj, ciężko będzie. No dobra. U ruskich jesteśmy. Nie, dam gdzieś tu. Uwaga. Dobra, południe Rosji to było, ale starczyło. To nie był amerykański kombajn. Nie wiem, czy to nie był Zmaj czasem, marka. Nie wiem, ktoś mi może napisać. Ten kombajn po lewej, co był taki czerwony. Mi to na Zmaja jakoś wyglądało. Albo jakiś model Rostelmasza to jest może. Nie wiem, nie znam się za bardzo. Ale tak mi coś wyglądało na to, nie? No ale dobra. Czwarta rozgrywka wygrana, zagrajmy jeszcze ostatnią piątą i tym razem trafiamy na... Dobra, gramy teraz z Moza Sticks, czy Moza Sticks z Kanady, także witam tutaj kolegę. Dobra, czego zaczynamy? Dobre pytanie w sumie. Słońce jest gdzieś za nami, czyli Jakaś Australia? Chyba jedynie, nie? Co ty gadasz? To jest Brazylia. O kurde, no nie no. Jeszcze Guess Argentynę jako tako rozumiem. Północną, ale jakby była bardziej, nie? Ale Brazylia? Yo. No to nie wpadłem na to. Malta? To chyba... No chyba tak, nie? No tak by wyglądało. Tak wygląda maltańsko. Ta. To była Malta, także w porządku. Lecimy dalej. Dobrze, Japonia, więc nie będziemy tutaj za bardzo myśleć, po prostu skipujemy koło Nagoi i lecimy dalej. O, pod Tokio to było, w porządku. Na bliżej nieokreślonym rolniczym obszarze japońskim. O, i co teraz? No właśnie, i co teraz? Oh boy. To nie jest low camera. Nie wiem, Meksyk jakiś? Nie wiem. Nie mam pojęcia, co to jest. Tak, Meksyk, dobrze. Nice. Bardzo ładnie. Lecimy dalej. A tutaj? No właśnie, czekaj. Która część? To jest East Coast? No chyba tak, nie? Tak, dobrze, Maine. W Maine to było, dobra. Nice. Mamy to, ale myślałem na West Coastem również, nie? Czy to może nie będzie, ale to jednak dałem to East. Bezpiecznie. No i dobra. Na 5 dueli na NMPZ wygrałem 4. To jest absurdalnie dobry wynik jak dla mnie swoją drogą, nie? To jest win 1000 ranked duels. O, popatrz, 1000 wygrałem rankedowych dueli. No popatrz. Elegancko. 5 na 4 na 5, kurde. Pięknie. Dobra, słuchajcie. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas oglądając ten film. Jeżeli tak, zostaw widzu łapkę w górę i subskrypcję. Pamiętaj również o tym, że można te filmy podbijać, bo to też niby wpływa jakoś na zasięgi, ale szczerze mówiąc nie wiem, nie zauważyłem tego na razie. I dajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej odcinków z samych NMPZ-ów, albo może sam No Move. Wszystko zależy od was. A na dzisiaj to było na tyle. Trzymajcie się i cześć!